Cześć! Tematem tego filmu są gwiazdy porno i co według nich jest najgorsze w ich dniu pracy. Musisz pracować podczas choroby, bez względu na to, co musisz zrobić, ale niektóre sceny są bardzo trudne i niewygodne, gdy biegunka jest wzdęciem, ból mięśni. Znam niektórych ludzi, którzy tak pracowali jako ekipa filmowa i wszyscy mówią, że strona ma nieprzyjemny zapach.
Była prostytutka jest tutaj. Kiedy spuszczam się do nosa, jest to po prostu okropne. Uzgodniliśmy 6 rano, a on skończył prosto w nos, po czym musiałam iść do mojej głównej pracy. To zepsuty horror, a twój dzień natychmiast staje się okropny.
Emerytowany pracownik seksualny. Tu nie jestem gwiazdą porno, ale wiele razy zaproponowano mi, żebym została nią. To był zły dzień, kiedy włosy łonowe mojego klienta były zbyt długie i dostały się do moich ust podczas lodzika. Drżę, gdy przypadkowo skończysz z kolesiem z kamerą, gdy aktorka cię nie podnieci, gdy ktoś z ekipy filmowej będzie chory na raka, a kiedy w skrypcie występuje perwersja będąca dla ciebie tematem tabu. Wierzę, że dzieje się tak w każdym filmie niskobudżetowym. Coś się psuje i trzeba czekać, aż jakiś idiota to zrobi. Pojawię się w trakcie i trzeba czekać. Jakiś idiota nie naładował baterii i muszę czekać. Dziewczyny, które przeklinają dlatego, że nie są przygotowane, muszą wprowadzić postać, aby wypowiedzieć swoje 5 wierszy, co oznacza, że będą musiały poczekać, aż jakiś Stanley Kubrick chce zrobić podwójnie, jeszcze raz i jeszcze raz i trzeba czekać. Zasadniczo wszystko, co może zmienić siódmego honorowego członka, działało 14 godzin i 8 minut. To będzie jedyny problem, który nie byłby problemem, gdyby więcej osób miało możliwość zaplanowania wszystkiego z wyprzedzeniem. To zabawne, jak wiele osób uważa, że płacą za każdą godzinę pracy nad filmem o bardzo niskim budżecie. W przeszłości byłam gwiazdą porno i szczerze mówiąc sprowadza się to do wykorzystywania seksualnego. Skłamali na temat zawartości sceny przed kręceniem, aby bardziej zareagować niezawodność w trudnych scenach. Powiedziano mi, że będzie to prosta scena porno. Okazało się, że było tam duszenie, klapki, złoty deszcz. Oczywiście, że mogę anulować to w każdej chwili, ale wtedy będzie mi trudno zdobyć następną pracę. Przemysł pornograficzny rozpaczliwie pragnie związku.
Kiedy zapłacili mi 1/4, którą miałem otrzymać, kazali mi nawet przekazać, że jest to dużo pieniędzy. Chodzi mi o to, że nie obchodzą mnie te pieniądze, ale teraz, jeśli nie dadzą mi od razu pełnej kwoty, po prostu odejdę. Tych pieniędzy już mi nie wrócą bez względu na to, co zrobię, ale spójrzmy na to, jak ja je w życiu zarabiam. Gdy powiedzą mi, co wstawić do jednej dziury wraz z innym facetem w tym samym czasie. 1 kwietnia w dniu filmowania zwyczajowo co roku je się szparagi i brokuły. Co dzieje się, zaskakuje początkujących za każdym razem. Rozumiem, że nie powinienem tego jeść, ale dlaczego? Niektóre potrawy mają określony zapach, określone płyny wpływają na ciało. Czy zauważyłeś, jak mocz pachnie po zjedzeniu szparagów? Jestem zwykłym aktorem, a najstarszy żart w Hollywood to dwa kłamstwa, które wszyscy słyszą po drodze. I wyślę czek pocztą i nie skończę w twoich ustach. Kiedy nic nie ma, nic nie czyni życia gorszym od tego, którego nie chcesz. Gdy środek smarny jest dezynfekatorem rąk. Było kilka takich dni. Miałem jedną szczególnie pamiętną scenę, w której poprzedniej nocy pogryzły mnie komary. Dostałem bardzo silnej reakcji. Budząc się w dniu filmowania, byłem całkowicie pokryty swędzącymi bliznami, a nawet nie można było uzyskać na nich lekarstwa, ponieważ nie tylko na receptę w kraju, w którym pracowałem w tym czasie. Miałem dni, kiedy osoba, z którą pracuję, jest wyraźnie niezainteresowana innymi dziewczynami. To sprawia, że czuję się nieswojo. Jeśli one chętnie się zgadzają, sprawdzałem je podczas kręcenia filmu. Były przypadki, kiedy położyłem mnóstwo pracy w komunikacji z twórcą filmu tylko po to, aby zapłacił mi pensję. Problemy tutaj są takie same, jak w wielu innych pracach w złe dni. Patrz wstecz i śmiej się. Zawsze tak czuję, że ludzie mają tendencję do przesady w pracy nad pornografią. Tak jest. Jest to wyjątkowa praca, ale większość problemów jest bardzo podobna do tego, jakie były w innych pracach. Kiedy próbujesz wyglądać na podekscytowanego, kiedy włożysz swój falus do kolegi, a następnie reżyser przychodzi od tyłu i łaskocze twoje jądra. Kiedy popchną cię zbyt mocno i upadniesz, kiedy mają hot dogi ustawione, ale w nieodpowiedniej jakości stosunku kiełbasy do bułki. Niewłaściwy dosłownie centymetr, a te kiełbaski wiszą z każdej strony. Czytanie niektórych skryptów przeraża mnie tym, co zrobią niektórzy ludzie podczas filmowania.
Nie jestem gwiazdą porno, ale jeden z moich bliskich przyjaciół pracuje w tej dziedzinie. Przez tydzień miał bardzo wysoką gorączkę, ale był zmuszony przyjść do pracy. I albo odmówią mu w ten dzień, albo nie. To dziwne, kiedy szantażuje się takimi rzeczami jak choroba. Jednak poszedł na plan. Ostrzegł ich wszystkich, że wszystko stanie się niejakie. Ale aktorka nie jest jego problemem. Byłem z nim, ponieważ nie zostawiłbym go przed kimś w takiej sytuacji. Filmowali około 2 godzin, ale sama aktorka powiedziała, że jest niespokojna, ponieważ temperatura penisa była bardzo wysoka. Ale ich to nie obchodziło. Wykonali kilka ujęć. Gorączka uchwyciła całą ekipę. Dziękujemy Boże, bo cały zespół zasługiwał na to, przez to, co o nim słyszałem. Ten dyrektor branżowy próbuje dodać coś do zestawu, co nie było częścią umowy. Nawet jeśli nie stanowi to problemu, aktor musi za to dodatkowo zapłacić. Pobierają dodatkowe opłaty za dodatkowe rzeczy, takie jak seks z 2 lub 3 osobami, zabawki i tym podobne. Zakłada się, że dzieje się to bardzo wyraźnie. Konkretna umowa dodająca dodatkowe rzeczy na planie strony utrudnia otrzymywanie płatności zgodnie z oczekiwaniami, a reżyser stara się tego nie robić. Zapłać za to i musisz żądać, aby się tego trzymał, co było w umowie. Kiedy jest trzecie ujęcie, a amunicja jest sucha. Nie chciałbym być gwiazdą porno. Wyobraź sobie, że uprawiasz seks, który już nie dostarcza przyjemności. Mój były mężczyzna był gwiazdą porno od kilku lat i miał coraz większą depresję, brak prawdziwej intymności i poczucie, że nie można mieć zdrowego rozsądku, kiedy jest się w tym zawodzie. Powiedział, że wszystko z powodu wszystkich smarów, których używali na planie, prawie, prawie nie czuł przyjemnych doznań podczas filmowania. Próbował robić inne interesy, aby odejść z branży, ale nie mógł przez długi czas. Nie sprawdził się, odkąd stał się głupcem, który wierzył w teorie spiskowe i nosił czapkę foliową. Dziękuję za obejrzenie. Polub mój kanał i koniecznie go zasubskrybuj. Powodzenia! Trzymaj się! Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić nowych super interesujących dyskusji. W międzyczasie proponujemy obejrzeć nasze pozostałe filmy.